Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. Słuchajcie, dzisiaj czas przygotowań do spinningu. Eee, rozpoczęcie sezonu spinningowego już tuż, tuż, także postanowiłem szybko zmontować zestawy już po zimie, bo były całkowicie rozmontowane i pokażę Wam, co w tym roku, na co, przynajmniej w maju, nie? W maju będę w większości łowił na woblery, woblery twitchowe, no bo w Twitchu, że tak powiem, się zakochałem, bo jest naprawdę mega skuteczną metodą i bardzo fajnie się na nią łowi. A więc zacznę od spinningu może. Spinning, ci, którzy oglądają, już wiedzą, że jest to J M C Adventure Full Moon spinning, ciężar wyrzutu od pięciu do dwudziestu pięciu gram wyrzutu. Długość transportowa nie jest duża, także fajnie się mieści w samochodzie, nie ma jakichś tam problemów z umieszczeniem go, żeby gdzieś tam przeszkadzał. Także fajnie w bagażnik wchodzi i elegancko. Także taki spinning, spinning już znacie, bardzo przyjemny do Twitcha, bardzo fajnie się nadaje. No już łowię nim bodajże ze trzy czy cztery lata i, i w dalszym ciągu służy i jest bardzo, bardzo przyjemny. Dobra, kołowrotek, kołowrotek, kołowrotek. Kołowrotek leci nowy. Już Wam go pokażę. Eee, będzie to Harami Robinsonek. Eee, kolejny do spinningu wlatuje. Całkowicie inny, nowy jak był. Po kolei sprawdzam i jego wytrzy-, ich wytrzymałości, no bo niestety Twitch bardzo mocno dostaje, daje w tyłek dla kołowrotków. Tak mniej więcej to wygląda. E, nówka funkiel nie śmigany, także trzeba go zmontować. Skręcamy, tutaj docisnąć korbkę. Kołowrotek F D dwadzieścia pięć dziesięć, z tego co tu jest napisane. E, oczywiście przełożenie pięć dwa jeden, tylko i wyłącznie do spinningu łowię na przełożeniach pięć dwa jeden. Dla mnie są to najbardziej optymalne e, szybkości nawijania. Jak tutaj wygląda? E, <laughs> co wam tu powiedzieć? pięć dwa jeden. E, Maksymalny hamulec to bodajże tu jest dwanaście kilo, a, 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 a ciężkość jego to jest dwieście pięćdziesiąt sześć gram. Taka jest jego e, masa. Zakładamy kołowrotek. Czekajcie, bo tutaj wszystko jest złożone było na zimę, wszystko elegancko. Dobra, tak to się będzie prezentowało na kiju. O, zobaczymy. Pracuje bardzo płynnie, także luks, luks, luks. Plecioneczka, plecioneczka, wszyscy ją chwalą. I J M C. J M C, J M C jest to wytrzymałość dwadzieścia jeden kilo, można powiedzieć, dwadzieścia dziewięć, sto pięćdziesiąt metrów jest na szpuli, czterdzieści pięć L B S-ów. Jest tutaj jakaś średnica P E trzy zero. Nie bardzo do końca wiem, <laughs> jak to mniej więcej się bierze, gryzie. Jest to największa plecionka bodajże z tej firmy i jest jej zalety. Jej zalety można wymieniać i wymieniać, bo jest ich bardzo dużo. Przede wszystkim jest bardzo smukła, śliska i bardzo mocno wytrzymała. Takie coś cieniutkie. Dobra, będę ją powoli nakładał. E, muszę tutaj to przełożyć przez przelotki, bo będę oczywiście, e, nawijał ją na mokro. Temu też jestem nad takim zbiornikiem, żeby nie było w domu w misce. <laughs> Tak jak to był kiedyś film i dużo osób się śmiało. Znaczy ten film jest jeszcze na YouTubie u mnie na kanale, bo wcale go nie używałem, bodajże moje patenty, pate-, moje patenty. I sobie zostawiłem go, bo śmiesznie było, że w misce <laughs> była woda i była właśnie plecionka zakładana na mokro. W ten sposób to zrobiłem. A dzisiaj, żeby się nie śmiali, że w domu i miska, no to sobie przyjechałem nad wodę. W związku z tym, że łowiłem na spławik i niestety nic za bardzo nie gryzło, także postanowiłem sobie nagrać dla Was taki materiał odnośnie spinningu, tak? Dobra. Kołowrotek na kołowrotek, jak Cezary zakłada na kołowrotek. Oczywiście nie wiem, ile osób miało problem z tym, że się zaczęła plecionka ślizgać na szpuli. Ja sobie mam taki patencik na to. Tutaj będzie normalne, naj-, najzwyklejsze wiązanie. Normalny supełek, bez jakichś tam wydziwacji. Trzy supełki wiąże normalne wiązanie, takie węzeł, normalny, normalny, prosty węzeł. Końcówkę trzeba by było obciąć.
Żeby tego się za dużo nie plątało. No, mam tutaj taki malutki nożyk, który jest bardzo przydatny, bo się mieści. Czekajcie, muszę to przeciąć. Ciapnięte. No i teraz, żeby właśnie nam się tutaj nie ślizgała plecionka. Tutaj mamy klipsa. Ten klips dużo osób używa do innych rzeczy. Ja w spinningu i ogólnie w każdym kiju nie klipsuję zestawów, ale tutaj zakładam sobie plecionkę za ten klips. I w ten oto sposób, nawet jak już gdzieś ta plecionka dostanie wilgoci jakiejś z czasem, to ona się i tak czy siak to nie będzie mi ślizgać. Czekajcie, bo mam tutaj jakieś problemy natury koordynacyjnej. O. W ten oto sposób tutaj założyłem za ten klips. Jeden raz. Teraz jeszcze dociągnę go. Jeszcze, jeszcze jedną obwojkę taką zrobię, żeby było już na fest. I w ten oto sposób e, zostawiam. Czas nawijać plecionkę, tak jak mówiłem, na mokro. No to zobaczycie za chwilę. A więc plecionka do wody i nawijamy.
No i nawinięte sto pięćdziesiąt metrów plecionki e, wleciało na kołowrotek. Bardzo fajnie się ułożyła na mokro. Dlatego na mokro, bo ona fajnie się układa, później się nie robią e, brody, no i jest bardziej, e, bardziej lepsza w użyciu, że tak powiem. Nie wiem, no coś, coś, coś wymyśliłem takiego, żeby powiedzieć tak o. <laughs> Nie, w każdym bądź razie e, dużo lepiej schodzi z szpuli, e, fajnie się nawija, jak widać sto pięćdziesiąt metrów weszło i jest ładnie ułożona. Dobra, co dalej? Czekajcie, bo tutaj troszeczkę tej plecionki za daleko nawinąłem i ona mi zeskoczyła z przelotek. Muszę znowu je przełożyć. Żółta. Dlaczego żółta? Bo fajnie ją widać w trakcie rzutów, jak wychodzi ze szpuli. Wiem mniej więcej, jaki łuk się robi. Ogólnie przyzwyczaiłem się już do żółtych plecionek. Jakoś mi jest fajniej to prowadzić przynętę, tak? Ryba i tak tego nie widzi, bo jest przypon. I w ten sposób to robię. Dobra. Jest już założone przez przelotki. O. W ten sposób. Teraz, jak już wspomniałem o przyponie, to trzeba zawiązać przypon, tak? Dobra, przypony, przypony stosuję e, J M C Adventure, tytanowe e, przepony. Już Wam pokazuję dlaczego. Ten jest e, trzydzieści pięć do siedmiu kilo, to będzie za chudo. E, siedem kilo trzydzieści pięć. Czekajcie, muszę znaleźć sobie odpowiednią wytrzymałość. siedem trzydzieści pięć, trzydzieści pięć centymetrów, bo szczupaki potrafią obgryźć, ale mam też krótsze i też krótsze będę zakładał w tym roku. Jest czternaście trzydzieści pięć, może jednak założę dłuższe. Eee, czternaście, czekajcie, tu gumka jakaś jest. czternaście kilo, eee, trzydzieści pięć centymetrów długość. Tak jak mówiłem, przypon tytanowy, który nie ulega żadnym deformacjom. Taka zwinięta. O, nie wiem, czy go widać. Pokażę Wam myk, przypon.
Zgniatam, a on dalej prosty. Dlatego je lubię. On będzie Wam służył bardzo długo. Eee, do, wyciągnie nie jednego szczupaka i nie zrobi się z niego sprężynka, nie będzie zdeformowany, tylko będzie dalej, dalej prosty. Dopóki go nie zerwiemy albo się nie poprzeciera i nie popęka, tak? No to musimy łapać po dobrych chaszczach. Węzeł. Węzeł, jaki stosuję do wiązania plecionki do krętlika, a więc tak, przekładamy przez oczko, to już też mój standardowy węzeł, tutaj jest przez oczko, fajnie na żółtej plecionce będzie widać. I biorę tutaj palca w środek, zatrzymuję i oplotuję jedno o drugie sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tą końcówkę przekładam przez to, co przytrzymałem palcem i tu się zrobiło dodatkowe oczko i przez te oczko też przekładam tą końcówkę. Wtedy robi mi się coś takiego i jest. Bardzo mocny, bardzo solidny węzeł. Stosuję go praktycznie do wszystkiego. Do wszystkich e, swoich zestawów, czy żyłka, czy plecionka, czy sum, czy e, gruba plecionka. Do wszystkich, e, wszystkich, do wszystkich metod używam właśnie dokładnie tego wiązania. No do wiązania haczyka troszeczkę inny zestaw, no bo to się nie da zrobić. Aczkolwiek jak jest haczyk z oczkiem, to wtedy wiążę też tym węzłem. Zbędną końcówkę trzeba obciąć, bo ona jest mi tutaj też zbędna, jak to samo powiedziałem. A więc można powiedzieć, spinning zmontowany, zestaw zrobiony. No a teraz jeszcze trzeba przynętę do niego zastosować. Przynęty Wam pokażę wpierw oddzielnie. Wpierw oddzielnie, na co będę łowił głównie w maju. I pokażę Wam dosłownie wszystko to, co mam w tym magicznym pudełku. Pudełko jest dwustronne, także mogę układać z tej i z tej strony.
A co tu ciekawego Cezary ma? Tadam! A więc tak, to świetlik to jest zbędne ogniwo, bo nie wiem, co on tutaj robi. Taka banieczka. Też jak ktoś oglądał filmy, fajnie połapałem na nią. Bodajże pierwszy mój wypad z Twitchem to było właśnie ta banieczka. Eee, tutaj są woblery. O, tego woblera to na pewno bardzo dobrze znacie. Adusta, twitchowy. Nawet steru łamałem. Ajajaj. Bolało pewnie. Ale gdzieś tam mam pewnie drugiego. Łamałem ster pewnie na jakimś zaczepie. W każdym razie żółk. Ten widać też jest już stargany. Jest oczywiście też salmo. Salmo takie. Eee, to jest to samo co ten pomarańczak. Eee, jest to wobler bardzo... Odczep się. O. Eee, wobler ten Adusty sto trzydzieści jest woblerem neutralnym, który po prostu w wodzie, jak go zatwitchujecie, on robi fajne różnego typu wygibasy i zatrzymuje się bardzo, bardzo powoli, powoli schodzi w dół. Bardzo często w momencie twitchowania przystanek, on staje, są uderzenia szczupaka. Także ten jest też rozmiar większy. Jest to już sto pięćdziesiąt pięć Adusta Twitch. I ten z kolei jest troszeczkę innej struktury, też jest bardzo neutralny, ale ten już nie opada w dno, tylko bardzo, bardzo powoli się wynurza. Taka jest różnica między, tutaj kotwica się jakoś mi zaplątała. Różnica między sto trzydziestką a sto pięćdziesiątką piątką. No w większości, w dziewięćdziesięciu procentach moje wypady majowe na szczupaka będą właśnie z tymi woblerami. Jest ich parę kolorów, także różne są. Jest taki malowany szczupak, też fajnie połowiony, nawet widać ząbki są poodbijane. Mam tutaj też takie cudaki. Na tego cudaka też złapałem jakiegoś szczupaka, bodajże siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt centymetrów i jest nawet nagrane, jak z wierzchu go zgarnął. Bardzo fajnie. Na takim bajorze wśród drzew. Też Twitch. Ogólnie Twitch, Twitch, Twitch. I tutaj taki, na to jeszcze nie łapałem, jak widać, R S J osiemdziesiąt osiem.
I to była pierwsza strona mojego magicznego pudełka. Wracamy na drugą stronę. Z drugiej strony. Co my tu mamy z drugiej strony? A więc z drugiej strony jest też salmon, tylko troszeczkę już obgryziony. Oczywiście blacha. Blacha bodajże jest to Susixa. Tak, Susix, Susix blaszka. Srebrna, złota. Jest nawet guma. Relaks kopytko. Mało gum będzie w maju, ale gdzieś tam się na pewno jakieś zapałętają. Adusta Jerk Spiker sto trzydzieści. Taki srebrniak na niego mówię. Tutaj troszeczkę jeszcze inne malowanie. Szczupak, a tu jest właśnie ten pomarańczowy cały. Tu są dwa przypony zapasowe. Zawsze w pudełku muszą być, w razie jakbym nie wziął opakowania. Ale o ten Twitch pomarańczowy, jesienny, bardzo dobry, bardzo łowny, zresztą to widzieliście. No i srebrniaki, srebrniaki na wiosnę będą królować, srebrniaki, takie malowanie jeszcze jest szczupakowe. I tyle by było z mojego tego pudełka, które będzie królowało w tym roku, w maju. Tutaj mam jeszcze sto pięćdziesiąt pięć, jeszcze nie rozpakowany. Większy i srebrniak większy, też sto pięćdziesiąt pięć. Coś tutaj jeszcze mam do Was do pokazania, ale chyba raczej Eee, nie ma więcej woblerów. Także na razie nie będę montował zestawu, bo przyjechałem tylko tutaj nad wodę właśnie po to, żeby zmontować, żeby już po prostu pierwszego maja mieć e, gotowca zrobionego, nie kręcić się nad wodą. Także taki zestaw. Zawsze do mnie <laughs> mówiliście, gdzie jest podbierak. No w tym roku już jest trochę tego podbieraka, no ale do szczupaka, na szczupaka już nie będę brał większego, tego długiego podbieraka. Tamtego mojego śmierdziuszka, że tak powiem, pozbyłem się, oddałem go dla kolegi, a do mojej kolekcji wpadło taki oto podbierak. Bardzo mnie zauroczył. A więc czemu? Patrzcie. Ciach, ciach. Gotowe. Mam wersję krótką, króciutką, z dużym koszem, także jak mam, jestem gdzieś przy rzece, mogę sobie podebrać, ale z tej krótkiej wersji można zrobić długą wersję, teleskopową. Jeden skład, drugi skład, trzeci skład, czwarty skład, piąty skład, szósty skład, siódmy skład i ósmy skład. I w ten oto sposób robi się naprawdę długi podbierak do podbierania.
O. Bardzo fajny pomysł, ktoś wpadł. Ile on ma długości? Nie mam napisanego, ale przypuszczam, że gdzieś koło dwóch metrów, na pewno dwa, dwa i pół metra podbierak. Bardzo fajny pomysł, jak już wspomniałem. Bardzo fajna konstrukcja, bo taki szybki teleskopik zrobiony. A co najśmiesz-, najfajniejsze i najlepsze jest w tym, że w momencie, kiedy nie chcę mieć długiego, po prostu tutaj na gąbkę zaciskam i mam krótkiego, nie ruszającego się, nie obracającego się. Także bardzo fajnie pomyślane. Jest bardzo leciutki, widzę tutaj jakiś taki fajny materiał, jakby węglowy, tak jak wędki. Składa się, pach, też się zatrzaskuje i mogę spokojnie sobie chodzić w krzakach razem z tym podbierakiem, a nie nosić jakiegoś wielkiego koromysła, tak jak to... Dlatego to, to był jeden z powodów, który, dla których nie nosiłem często, często podbieraka. Drugą zaletą jest to, że jest gumowany. Super sprawa, nie będzie brzydko pachniał w samochodzie. Dobra, teraz taki instrument. Jest to instrument bardzo przydatny, żeby nie tracić swoich cennych woblerów. Jest to instrument zwany wyhaczaczem. E, bardzo długi jest i bardzo ciężko się wyciąga, ale jest dosyć długi. Też jest jakieś dwa i pół, trzy metry. Już Wam demonstruję. O, takie coś, do czego to służy. A więc służy to do tego, żeby po plecionce zapleść plecionkę. Plecionka wychodzi tędy i zjeżdża. I po prostu do samego dna ściągamy se i tam ewentualnie korzeń albo coś odczepiamy przy samym dnie i można bardzo fajnie wyciągnąć. Zademonstruję Wam, jak to będzie mniej więcej wyglądało na trawce. A więc tak wkładam, owijam sobie i wyciągam. I w ten oto sposób można, tak jak widzieliście, wyciągnąć i woblera, i zaczep, który nas uwięził i chce nam zabrać woblera. Także bardzo dobry pomysł na łódkę, na ponton. Można głęboko włożyć, tak do trzech metrów przypuszczam, że tu jest. Ja mam dwa metry. No spokojnie, trzy, trzy i pół metra. Nie pamiętam, jaka jest długość, ale coś, coś koło tego. Także bardzo też dobry pomysł, też będzie ze mną często jeździł, bo nie chcę tracić fajnych woblerów czy łownych gum.
No i w sumie to by było tyle z montażu tego zestawu, jakim zestawem, jakim sprzętem nad wodę na pierwszego maja. Na pierwszego maja będę się wybierał. Jeszcze tak na sto procent nie wiem gdzie, na pewno tam, gdzie będą ryby. Mam nadzieję, że będzie łowny w tym roku ten pierwszy maj, bo tamten rok był bardzo słaby, aczkolwiek dwa lata temu maj był podobnie zimny jak w tym roku. E, znaczy kwiecień był podobnie zimny jak w tym roku i te ryby tak nie bardzo do końca fajnie żerowały. Jesz-, wcześniej się wytarły i ten szczupak żerował na narybku i po prostu nie bardzo był zainteresowany naszymi przynętami. W tym roku jeszcze dużo ryb się nie wytarło, bo jest, no tak jak mówię, bardzo zimny kwiecień. Marzec był ciepły w miarę, szczupak, drapieżnik się wytarł, a kwiecień jest chłodnawy i wiem, że ryby już się powoli grupują do tarła, ale jeszcze się nie trą. Eee, no i to może być fajnym prorokiem na to, że pierwsze początki maja będą bardzo fajnie połowione. No dobra, tyle z dzisiaj z tego montażu zestawu. Eee, lecę gdzieś na jakieś rybki ze spławikiem albo z metodą. Pewnie będziecie oglądać, może na żwirownię. Także w następnym materiale będę już się też takim, e, typowo pokazowym, e, sprzętu i tak dalej. Będę wam pokazywał zestawy na żywca, ewentualnie pod suma, bo zestawy na żywca, na szczupaka i na suma będę miał dosłownie te same, tylko będzie się różniła między nimi, e, że tak powiem, przypony czy haki i tak dalej. Dobra, e, tak jak mówię, tyle z dzisiaj. Dzięki, że obejrzeliście. Zapraszam do subskrypcji i życzę wam łownego maja. Trzymajcie się, cześć.